No siema, moi widzowie, witam was w szóstym odcinku z Outlasta. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie już ostatni z podstawki. W ostatnim odcinku ojciec Martin zginął, został podpalony na tym krzyżu. Okej, jest gruby. Bliźniaki dobrze, że już nie są dla mnie zagrożeniem. Bo oni mogą zdjąć mnie na hita. Chodź, gruby. Bo ty bardzo chcesz mnie dopaść. Hehe. Wykiwałem cię. Ale dobra, goń mi mnie jeszcze. Dobra, pójdźmy tędy. Dobra. Trzeba szybko uciekamy przed grubym. A jak coś mamy klucz do windy i mam nadzieję, że ten koszmar już będzie już bardzo ostateczny. Że będziemy mogli już wrócić do domu. No i dobra. Wracamy już stąd. Założę kamerę, żebyśmy trochę sobie nagrali. Okej, otwieraj to, otwórz. Co jest? Nie chce się otworzyć. O nie, zjeżdżamy. Jakieś kolejne podziemie. Co tym razem? Może to się okaże, może jeszcze coś, może czegoś jeszcze się dowiemy. I tak mamy uszkodzoną kamerę. I tak nie mamy dwóch palców. Znajdź inne wyjście. To wygląda jak podziemne laboratorium. O kurde. Mamy notatkę. Przesłanie dla tego, kto znajdzie moje zwłoki. Nikomu nie ufaj, ale niech wszyscy się o tym dowiedzą. Wiem, że gadają tak tylko ci, którzy postradali zmysły. Nie zwariowałem, z moją głową wszystko w porządku. Na tyle, na ile pozwala ta rzeczywistość z masą nagranych dowodów. Nie nazywajcie tego Ewangelią, nazywajcie to kpiną ze zdrowego rozsądku. Niech świat się dowie, że za tym wszystkim stoi Murkoff. Pogrzebcie tych skurczysynów wraz z moim zmasakrowanym ciałem. No i super. Myślałem, że wrócimy do domu, a jednak do laboratorium, do podziemia. Dobra, mamy dokument z osobistych dokumentów doktora Wernickiego. Frankenstein.
Frankenstein. Po prostu Frankenstein. Albo współczesny Prometeusz. Autorstwa Mary Shelley. Anonimowa publikacja z 1818 roku, rozdział 23, fragment. Człowieku, krzyknąłem, jak głupi jesteś w swej dumie, z wiedzy, zaprzestań, nie wiesz, co mówisz. Wypadłem z domu zły i zaniepokojony, wycofałem się, aby pomedytować nad innym sposobem działania. No i pełno krwi, też na ścianach, na podłodze. Tu mamy notatkę, tu był dokument, więc to zebrałem. A też się upewnię się, żeby nie było, bo co... No jak niby się... Gra się w Outlasta i można zebrać wszystkie dokumenty i notatki, ale może być tak, że niektórzy nie mogą nie zebrać. A jak się zbierze się wszystkie dokumenty oraz notatki, to ma się 100% gry. Jak zbiorę te dokumenty oraz notatki, no to będę mieć 100% gry. I bardzo dobrze. Okej, mamy prześwietlenie, mamy dokument. Projekt Rider, raport wstępny postmortem. MM1300921. Dobra, nie chcę mi się tego czytać. Możecie sobie zatrzymać i sobie poczytać. To końcówkę mogę przeczytać. Obawiam się, że zachodzi nieproduktywna interakcja między środkami uspokajającymi a tymi używanymi przy terapii hormonalnej. No i dobra, to czy... No, pójdźmy cały czas prosto, może coś tam się nam trafi jeszcze. O, chyba będzie podwór... Tam jest chyba na dwór. Te samochody tam stoją. Okej. A oto i pole morfogeniczne. Kilka linijek matematycznego algorytmu. Przeprogramuj nas. Zmień w nocne zjawy. Kilka liczb na tablicy. Dajcie mi piłę i parę godzin sam na sam z ciałem doktora Wernickiego. Jestem mu coś winien. To jest algorytm morfogeniczny. No, nieźle, nieźle. Okej, mamy notatkę. Sobie zamknijmy. No właśnie, chcę się stąd wydostać, ale... Raczej... Nie wiem, jak to się zrobi. O, to jest otwarte. Ale tu się zbytnio nic nie zrobi, bo tu jest za wysoko.
Alarm. O kurde, Walrider! Dobra, uciekamy, uciekamy. Na razie schowamy kamerę. Mamy nadzieję, że gruby tam będzie, bo mamy dla niego niespodziankę, ten Walker. O kurde, Chris! Dla ciebie niespodzianka! O tak! Bardzo dobrze! Dawaj, Walrider! Dziękuję, że zabijasz Chrisa. Dawaj! Jeszcze porzucaj nim. I bye bye, maszkaro! Jest, udało się. Mamy notatkę. I tak właśnie skończyłeś. Rozdarty na strzępy od wewnątrz, z widokiem na swój szpik, rozbryzgany na ścianie. Z jednego piekła udało ci się uciec, Chrisie Walkerze, Boże, mam nadzieję, że nie przyszykowałeś kolejnego. A to co tu robiłem, to jest te prześwietlenie. Tu był dokument. A, tu nic nie było.
I must try to explain.
Kto ty jesteś?
I know, I know. I am supposed to be dead. No, no such luck. I am older than sin, but somehow the only one left. Because of Billy. He takes care of me. He may think I'm his father. He certainly loves me, poor idiot. Do you know what this symbol represents? It warns of a nanohazard. Microscopic machines. Technology we have had for decades but never mastered. Murkoff discovered in my research a workaround. Turning the cells in the human body into nanofactories. It's the natural function of cells to produce molecules, but through psychosomatic direction, we engineered the precise molecules necessary. Mind over body. It was foolish and wrong to think we could control it. To use madmen to make something so strong. You have to stop him, to murder Billy. Turn off his life support, his anesthesia. You have to undo what I've done. No one can get out of this place while he lives. You must kill him.
Znajdź Billy'ego w głównym laboratorium. No to nieźle.
Okej, tędy mamy pójść. No dobra. Mamy te kolejne prysznice mamy. O kurde, to było otwarte. Okej, mamy i tak dużo baterii, raczej tu nic fajnego to się nie nagra. Nie, tu nic nie będzie. Pójdźmy tędy. Mamy kolejną bateryjkę, ale bateryjka już się też nie przyda, bo i tak mamy zbyt dużo. A tu też nic nie ma. No i dobra. Ale to też to, co gadałem, tutaj nie ma nic. Tutaj mamy toalety. O kurde, pełno krwi. Tu jeszcze sprawdźmy, czy wszystko jest. No i dobra, elegancko. O nie! Walrider! Dobra. No, uciekamy, uciekamy, uciekamy! Zostaw mnie! Bo mnie uderzył mnie zbytnio i zadało trochę te damage'a. No tam są same baterie, o kurde, Walrider! Zostaw mnie! Jest! Udało się! Ten straszny potwór nas gonił. Krew w ogóle martwy ochroniarz, mamy dokument. Uwaga, dla całego personelu od konsultanta MM008 Rudolfa Wernickiego. Tekst podyktowany. Nie oddawajcie czci chmarze ani nie pozwalajcie urojeniom pacjentów na was wpłynąć. Każda świadoma istota oparta o tę technologię będzie tak dalece od nas lepsza, że złudzenie boskości będzie zrozumiałe. Zawsze spoglądaliśmy w chaos i nazywaliśmy go Bogiem. Teraz jesteśmy obdarzeni taką mocą, że ta wiara mogłaby nas zniszczyć. Nie dajcie się omamić. Pamiętajcie, że jesteście ludźmi nauki. No dobra.
Mamy też te kamery. Okej, otwieraj to. Co to jest? Ale za to mamy notatkę. Assembler, komory zasilania, molekuły, prototypu. Niewiele pamiętam z artykułu o nanotechnologii, które czytałem nieuważnie i pewnie po pijaku. Nie mam wystarczającej wiedzy, by móc to zniszczyć, ale tu chodzi o Billy'ego. Trzeba go znaleźć, zabić, zakończyć to. Trzeba zakończyć to piekło, bo to już mam w ogóle bardzo tego dość. Chcę się stąd wydostać się i mieć spokój. Wyłącz aparaturę podtrzymując życie. Okej, mamy dokument. Ośrodek badawczy Murkoff. Plan konserwacji komory z polem morfogenicznym. System 1, system 2, system 3. No, możecie sobie przeczytać, tylko zatrzymajcie filmik. Natychmiastową śmiercią pacjenta. To jest o tym chyba Billy. O, i też mamy od razu notatkę. Z dokumentacji medycznej Billy'ego wynika, że ma 23 lata. To, co z niego zostało, wygląda na co najmniej 50 lat bestialskich okrucieństw. Zabicie go to akt miłosierdzia. No i dobrze. System awaryjny nie jest aktywowany i nie może zostać wyłączony. Okej, to jest... Chyba nikogo tu nie ma w tej komorze. No to już mamy notatkę, tu był dokument. No, pójdźmy tą stroną. Okej, mamy notatkę. To płuca Billy'ego Hope'a, jego wątroba, respirator, maszyneria wielkości boiska do piłki nożnej, która utrzymuje przy życiu obłąkanego. Walić to wszystko, on musi umrzeć. No właśnie, żeby zabić Billy'ego i nam chyba pozwolo nam odejść. No i mamy dokument. Z osobistych dokumentów doktora Wernickiego, Frankenstein albo Współczesny Prometeusz, autorstwa Mary Shelley, anonimowa publikacja z 1818 roku, rozdział 4, fragment. Naucz się ode mnie, jeśli nie od moich poprzedników, przynajmniej na moim przykładzie, jak niebezpieczne jest zdobywanie wiedzy, jak o wiele szczęśliwszy jest skromny człowiek od tego, który chce stać się potężniejszy niż pozwala jego natura.
A dobra, to przeczytaliśmy. To jest ten nowszy dokument, który zebrałem. Aby wyłączyć aparaturę przytrzymującą życie. No i dobra. Odetnij dopływ prądu z generatora. O kurde. No i Walrider nas goni. Na razie go nie widać. Ale dobra, biegniemy, biegniemy. Mogę zamknąć drzwi, ale to nic nie da. No pójdźmy tędy. Bo tu też trzeba coś zrobić. I tak mamy dużo baterii. What? To jest otwarte. Oj, trzeba iść na górę. No dawaj, dawaj, szybko, szybko. Oj, dobra. I skok wiary! Jest, doskoczyłem. O nie, Walrider, dobra, już do niego nie podchodźmy. Bo może nas zabić. Dobra, biegniemy! Bo i tak będzie nas gonił. Okej. Dobra. No szybko, szybko, szybko idziemy. O, jest dokument. To jest chyba ostatni. Dołączono formularz pozwolenia na przeniesienie dla pacjenta Williama Hope'a z programu psychiatrycznego Marco przy szpitalu Mount Mercy w Colorado, USA, Stany Zjednoczone. Formularz jest standardowy. Wszystkie wymagane rubryki zostały już wypełnione. Najwyraźniej B nie jest świadomy niedawnego kontrolowanego zatrzymania krążenia u jego matki. Poddaje się eksperymentowi pod wpływem przekonania bezpodstawnego o honorariach wypłacanych matce oraz znacznych datkach dla jego kościoła. Wernik, przeczytawszy jego sprawozdania ze snów, uważa, że chłopak ma ogromny potencjał terapeuty. Mi się wydaje, że to jest już ostatni dokument. Aby rozerwać kable. Rozerwiemy te kable. Wyłącz system awaryjny.
I idziemy na dół. Gdzie jest tu Walrider? Dobra, skoczymy! O nie! Walrider nas złapał! O nie! Teraz ponownie się bawi jak Walkerem. Kurde, to boli bardzo. No, uciekamy stąd. Zakończmy to. Jeszcze nas nie odpuścił. No, szybko, szybko, zamknij, zamknij, zamknij! Dobra, udało się. Dobra. O nie! Walrider, co ty robisz? Rzucam na ściany nawet. Ała. Zostaw. O nie. Walrider wszedł w ciało Milesa. Kurde, co ten Walrider zrobił? Wszedł do ciała Milesa. Chyba mi się wydaje, że chyba Miles zamieni się w tego Walridera ci. Ucieknij. Okej, to jest chyba też ostatnie nagranie. Billy nie żyje, Walrider i Chmara. Cokolwiek by to nie było, odeszli razem z nim. Nieważne, czy uda mi się uciec, czy może zginę. Cokolwiek mi się stanie, będę wolny. Mamy to nagrane. Notatki. Chyba mamy wszystko. Śmierć to jest ostatnia notatka. Dokument to to, co przeczytałem, to. Mamy 100% gry! Uciekamy stąd. Ała. Ale słabo nam. Ale damy radę stąd uciec. No nieźle. No, uciekajmy, uciekajmy. Kurde, jasny gwint!
Jak coś, to już jest nagrane. No, idziemy stąd. Jak się stąd wydostaniemy, to będzie bardzo dobrze. O! Drzwi! Mamy nadzieję, że nikogo tam nie będzie. O nie! Żołnierze! No i giniemy. Rozstrzelił mnie!
You have become the host.
I te krzyki? Walrider chyba ich zabił. Tak, te krzyki! Ci próbowali też rozstrzelić Walridera? I ciekawe, czy Miles jednak przeżył. Oto dowiemy się na to pytanie w dodatku Whistleblower. Dziękuję widzowie za obejrzenie serii z Outlasta jedynki podstawki. Trzymajcie się, do usłyszenia i widzimy się niedługo w dodatku Whistleblower. Subik, łapka w górę i bajo, strzałeczka!